No, pomysł transformacji to się wziął od samego Artura tak naprawdę, który z Piotrkiem Jeleniewskim na poprzednim Pucharze K S W się spotkali. To już chyba nieraz też było mówione, Artur miał od jakiegoś czasu taki pomysł, chciał się zmienić, chciał coś zmienić w swoim życiu, zgadali się z Piotrem.
Piotr Jeleniewski troszeczkę wszedł mi na ambicje. Powiedział mi kilka słów takich, które dały mi do myślenia. Dwa tygodnie potrzebowałem na to, żeby, żeby przemielić to wszystko, co on mi powiedział. dziewiętnastego sierpnia się spotkaliśmy, pogadaliśmy, ustaliliśmy. dwudziestego zacząłem trenować. Mamy prawie pół roku, ponad pięćdziesiąt cztery w tej chwili kilo w dół. Także Juras powiedział w Fight Raporcie, że czterdzieści, pomylił się troszeczkę. Powstała grupa, trenujemy trzy razy w tygodniu w Movement Designers kolejowa dziewięć przez jedenaście w Warszawie. dwadzieścia osób na grupie. Zajęcia prowadzi Tomek Lipiński.
Jest część osób, które mają większy problem, część, które mają mniejszy problem, jest część osób z kontuzjami, po kontuzjach, po rehabilitacjach. Większość osób nie robiła do tej pory nic, więc tutaj stąd wynikają tam różne problemy i nie, wiele osób części rzeczy nie jest w stanie zrobić jakby do końca. No ale jakby po to tu jesteśmy, tak, żeby to z czasem było coraz lepiej.
Zajęcia z transforma- TransforMMAcji. Trafiłam e, dzięki znajomym z Facebooka, który ogłaszali i udostępniali informacje o tym. No i właśnie stąd.
Pomysł na transformację wziął się z prostego powodu. Chciałem się przygotować pod sport, który uprawiam na co dzień, czyli futbol amerykański. Chciałem trochę poprawić kondycję, wygląd, poprawić partię mięśni, które jakby są u mnie słabe.
I mój pomysł na transformację wziął się z samej mobilizacji, gdyż zaczynając transformację ważyłem sto trzydzieści jeden kilo. Nie chcę wyglądać, jak wyglądam, chciałbym trochę zgubić. Będę szczęśliwy, jak zejdę poniżej stu kilogramów.
E, Jestem od początku, czyli od miesiąca. Zaczęliśmy trzynastego stycznia, dokładnie było pierwsze spotkanie organizacyjne. Przestałam odwiedzać e, popularne fast foody. <laughs> Prawie rzuciłam czekoladę. <laughs> Wiadomo, że to tak naprawdę nie da się z dnia na dzień rzucić e, na swoich nawyków. No ale raczej staram się zdrowie odżywiać systematycznie, e, unikając fast foodów i niezdrowego jedzenia.
Tomek daje nam ostro w kość, jeśli chodzi o kondycję. Zdałem sobie sprawę ze swoich niedoskonałości w tych, w tych dziedzinach, także no na pewno zaskoczył mnie pozytywnie, że no daje to dużo, tak? To może się komuś wydawać, że nie robimy tu nic, tak naprawdę wszyscy odwalają kawał dużej, dobrej roboty. No i myślę, że W krótkim czasie bądź w dłuższym też to jakoś zaowocuje i wkrótce zobaczymy jakieś lepsze rezultaty.
Najprzyjemniejsze jest to, że przychodząc na trening i stosując dietę w międzyczasie pomiędzy treningami, wiem, że na koniec treningów osiągnę swój cel, który widać już po miesiącu. Zgubiłem ponad dziesięć kilogramów. To jest pomoc Tomka Lipińskiego, naszego głównego trenera.
Tak, no jestem ogólnie trenerem personalnym, zajmuję się klientami i indywidualnymi, prowadzimy jakieś tam grupy, prowadzę e, przygotowanie fizyczne zawodników futbolu amerykańskiego Warsaw Spartans. E, prowadzę, prowadzę zawodników M M A, Anzora Ażijewa, Arbiego Szamajewa i e, tutaj też nowych, młodych zawodowców e, Lamada Gajewa i Alberta Ciesielskiego.
Mam dobrych doradców, dobrych trenerów. Piotrek Jeleniewski, który przygotowuje Anzora Ażijewa, Arbiego, Kamila Walusia, Tomek Lipiński, który przygotowaniem fizycznym wspomnianych zawodników się zajmuje. Doradza mi redaktor naczelny kulturystyki i fitness Jarek Dak, kulturysta, czyli dobry, dobry obóz opiekuńczy, dobry sztab trenerski. Jak widać, jest samozaparcie, jest chęć i są efekty. Miałem taki po chyba trzech czy czterech tygodniach jakiś wstąpił we mnie syndrom, nie wiem jak to ludzie mówią, lustrzyca, ale nie lustrzyca związana z ptaszkiem, tylko lustrzyca taka, że tak stanąłem i mówię, kurde, po co ja to robię, jak to żadnych efektów nie widać, nie? Ale to tak stanąłem przed tym lustrem, zobaczyłem, no tak spojrzałem, mówię, no nie no, może efektów jeszcze nie widać, ale i tak jestem fajny, no jedziemy dalej z tematem. No nie, nie miałem, nie miałem tak, tak poważnie, nie miałem czegoś takiego, że, że, że chwilę zwątpienia, nawet nie miałem tak zwanego tego kryzysu, co, co powtarzali mi, że może się zdarzyć. Cele na rok dwa tysiące trzynasty mam proste, pod koniec roku jest Alma. Startuję i wygrywam, chociażby walkę pierwszego kroku, bo, bo taki jest zamiar, bo w turnieju to raczej, no do turnieju raczej się nie przygotuję. Rzucić fajki, bo palę, no niestety z fajkami, ale na sportowo, no. No nie no, długa droga jest przede mną, długa droga jest przede mną, ja, ja tak naprawdę nie, za, nie skończyłem jeszcze, ja dalej brnę w tym, co zacząłem pół roku temu i, i naprawdę no myślę, że jeszcze może jakieś efekty będą z tego, wiecie, przyjdziecie za trzy miesiące i zobaczycie, że kratę mam, nie?
Właśnie się śmieję, że za rok wejdę na matę. Nie, nie, ale bez przesady, ale chciałabym po prostu nauczyć się zdrowego trybu życia, tak? I po prostu, żeby weszło w nawyk e, pewne rzeczy. No, zdrowe żywienie, czy chociażby ten ruch, tak? Bo nie ukrywajmy, że samochód mocno rozleniwia <laughs> człowieka. No i, i się nie zawsze chce. A tutaj jednak naprawdę warto i jest fajnie, tak? Nie, nawet jestem wręcz zła, że na przykład teraz byłam tydzień chora i nie mogłam przyjść, bo to jednak jest y, jakaś też rozrywka, tak? Robisz coś dla siebie, mamy fajną grupę, y, naprawdę warto przychodzić.
Ja jestem zdeterminowany, żeby jak najdłużej zostać, żeby wytrzymać to, co Tomek nam zaserwuje. No i mam nadzieję, że uda mi się to.
Wydaje mi się, że na programie TransforMMAcja wytrwam do końca. Myślę, że jak powstanie jeszcze nowa grupa, gdyż cały czas zachęcamy innych do przychodzenia, się nie pomieścimy na jednej sali, więc myślę, że wytrwam i z nowymi kolegami, którzy przyjdą tutaj.
To też jest bardzo ważne, żeby się i trener, i klient, bądź, bądź grupa zgrali ze sobą. Jeżeli to jest, to wtedy jest wspólny, wspólny sukces i trenera, i grupy. Gorzej jest, jak się nie dograją i wtedy jest męczarnia z jednej, z drugiej strony. Tutaj myślę, że już udało nam się dopracować fajny, fajny schemat współpracy i myślę, że będzie coraz lepiej.
Jest odzew w Polsce, no jest odzew w Polsce, no jakby nie było tego, to, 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 to mimo wszystko ja, jakiekolwiek medium, czy to jest małe, czy duże, no nie chcieliby o tym mówić, nie przychodziliby na treningi. Jedno z większych medium M M A w Polsce, internetowych M M A przyszło, robi, wspiera, wspiera kulturystyka i fitness, sport dla wszystkich. Orange Sport ma robić program lada moment, atleci w Polsacie Sport będą kręceni też niebawem, także, także ja myślę, że to, to takie w Polsce zainteresowanie może tym projektem jest. Nie wiem dlaczego, ale fajnie.